Siema, tu Wahacz. Ciekawym i niejednoznacznym samochodem jest Jaecoo 7, czyli kolejny przedstawiciel powiększającego się stale grona chińskich crossoverów na rynku w Polsce. Sprawdźmy, co ten model oferuje na przykładzie lepiej doposażonego egzemplarza, co oznacza tutaj również napęd na cztery koła. I właśnie bardziej terenowym charakterem marka też stara się kusić klientów. Wystarczy popatrzeć na różne reklamy na YouTubie, gdzie samochód ten przedziera się przez góry czy strumienie. Ja jednak specem od offroadu nie jestem, więc skupię się na bardziej asfaltowych doświadczeniach z jazdy tym modelem, ale bez względu na sposób użytkowania, patrząc na nadwozie Jaecoo 7 mogę stwierdzić, że bardziej terenowe skojarzenia mają być tutaj budowane nie tylko poprzez kwestię napędu, ale również stylistyki, bo mamy pewną porcję siermiężności, chociażby patrząc na kształt i przede wszystkim rozmiar grilla z przodu. Nie jest to zrobione do przesady i jest równoważone chociażby przez smukłe światła, więc nie jest zbyt kwadratowo i ogólnie samochód wygląda według mnie ładnie. Być może bez przesadnych fajerwerków, ale też nie ma się tutaj do czego przyczepić i auto na żywo zrobiło na mnie podobne wrażenie jak na zdjęciach. Ewentualnie tylko gdy stoi się obok, Jaecoo 7 wydaje się większy niż jest faktycznie, bo katalog mówi o 450 cm długości i 186 cm szerokości, a przez napompowanie odczucia są trochę inne. Wersje wyposażenia nie ingerują w wygląd nadwozia i zawsze dostaje się chociażby 19-calowe felgi, w których nie jestem fanem zabudowania. Lakier metalik też jest bez dopłat. Aby zwiększyć smukłość linii bocznej, w Jaecoo 7 mamy chowające się klamki, które wysuwają się, gdy podejdzie się do samochodu i działało to bardzo sprawnie, przynajmniej przy dodatnich temperaturach. Na minus za to zaliczyłbym fakt, że jeśli ktoś chciałby mniejszą automatyzację i chciał po prostu nacisnąć przycisk, żeby te drzwi otworzyć albo zamknąć, to przycisk jest tylko w klamce kierowcy, nawet przy klamce pasażera z przodu go nie ma. A szkoda, bo ja wciąż jestem fanem, odchodząc od samochodu, zrobić tak, a nie zdawać się w pełni na elektronikę. Centralny zamek miał też jedną przypadłość, to znaczy czy to zamykając przyciskiem, czy odchodząc po prostu od auta, czasami tak co 4-5 odejść włączał się alarm, po wciśnięciu przycisku na pilocie wszystko było już ok, ale podobno jest to problem nie tylko tego egzemplarza, więc Jaecoo musi to jakoś rozwiązać, może w aktualizacji oprogramowania, bo samo blokowanie drzwi jest skuteczne nawet pomimo pojawiającego się czasami alarmu. We wnętrzu terenowy klimat czuje się głównie na drzwiach, które mają uchwyty z widocznymi śrubami i nie wiem, czy jest to potrzebne, bo resztę kabiny z projektem deski rozdzielczej postrzegałbym jako taką bardziej stawiającą na jednak elegancki styl. Spory wpływ na taki odbiór ma jakość wykonania, ta jest naprawdę dobra, jest to mocny punkt testowanego modelu. W górnych partiach deski rozdzielczej czy drzwi mamy miękkie materiały, dobrze wyglądające, a poniżej fajne faktury, czy to na detalach, czy to na bardziej obszarowych, bym powiedział, elementach. Nawet tutaj Nie ma jednolitego plastiku, tylko te srebrne fragmenty są trochę wystające. Tutaj kolejny fajny detal, tutaj kolejny miły dla oka. Na drzwiach nie ma jakichś tanich zapychaczy, na przykład tutaj fortepianowej czerni, tylko jest wszystko matowe, miękki materiał, czy to na uchwytach, czy to na podłokietnikach. W niższych partiach kokpitu mamy już twarde tworzywa, takie bardziej standardowe, ale w tych wszystkich bardziej, chociaż trochę eksponowanych miejscach wygląda to naprawdę dobrze. Też nie ma żadnych problemów ze spasowaniem. Nawet ten ekran żadnych niepożądanych dźwięków nie wydaje. Dodając do tego bardzo przyjemną ekoskórę na fotelach, to jak na model startujący od około 140 tysięcy złotych, jakościowo Jaecoo 7 wypada moim zdaniem świetnie. Fotele są miękkie, słabo wyprofilowane, takie typowo nastawione na wygodę i sprawdzają się dobrze pod tym kątem. Mamy także elektryczną regulację. U kierowcy jest ona kompleksowa, a u pasażera nie. Brakuje odcinka lędźwiowego, a także możliwości sterowania wysokością, nawet w jakiejś formie fizycznej, powiedzmy dźwigni, i to mnie trochę zdziwiło. Kończąc temat jakości, warto jeszcze wspomnieć, że oszczędności nie ma również z tyłu, na przykład na drzwiach wszystkie materiały nie są pogorszone, nie ma jakiejś twardej skorupy czy coś w tym stylu, tylko są identyczne jak z przodu. Kiepskim jakościowo punktem są za to obszary z przyciskami na kierownicy, które wykonane są z połyskującej czerni, co łatwo zbiera odciski palców. Mamy też brak wypustek przy poszczególnych przyciskach. Na szczęście ich rozmieszczenie jest intuicyjne. Tutaj steruje się systemem audio, zmiana piosenek, głośności, wyciszanie. Jest też programowalny przycisk, a z lewej strony mamy obsługę tempomatu. Gdy się wciśnie środek, to od czasu do czasu ten krzyżak może też służyć za obsługę komputera na zegarach. Elektroniczne zegary mogłyby mieć większy wyświetlacz albo trochę większe czcionki, ale dramatu nie ma, modyfikować można to, co będzie w lewej tarczy. Mamy takie bardziej tradycyjne wskazania związane z działaniem samochodu. Można sobie również zmieniać lekko szatę graficzną, a także wyświetlać informacje z nawigacji, ale bez jakiejś większej mapy, no i nie działa to przy Android Auto czy Apple CarPlay. Jest także możliwość zmiany motywu. Z klasycznego można zmienić go na usprawniony i wtedy zamiast tradycyjnych tarcz mamy mniejszy obrotomierz z prawej strony oraz informacje z systemu audio. Jest także możliwość zmiany trybu, albo dzieje się to automatycznie w zależności od natężenia światła, albo ręcznie można sobie ustawić, że będzie także wyświetlane ciemne tło. System inforozrywki w Jaecoo ma interfejs niczym żywcem wyciągnięty z jakiegoś tabletu i widać to chociażby, gdy się odpala listę ostatnich aplikacji, albo ściąga od góry ekran i mamy belkę powiadomień albo belkę z ustawieniami. To jest bardziej wygodne, ponieważ można sobie na przykład wyłączyć asystenta prędkości ISA i też trochę innych rzeczy dostroić. Wyświetlacz w testowanej wersji ma 14,8 cala i marnuje się jego powierzchnia, ponieważ mamy tutaj skróty na ekranie domowym, można sobie też odpalić taki alternatywny ekran z informacjami z telefonu, systemu audio czy nawigacji, ale tylko takie małe, a gdy się na przykład wejdziesz w tą nawigację pełnoekranowo, no to nie można nic zrobić, żeby na przykład, przynajmniej mnie się nie udało, próbowałem na różne sposoby, aby na przykład na dole było trochę więcej informacji systemu audio i w żadnym innym miejscu to też nie działa, więc jest to kiepsko zaprojektowane. Za to na plus oceniam dobrą jakość, dobrą reakcję na dotyk, a także rozbudowane ustawienia. One mogą być trochę przytłaczające na początek, ponieważ jest masa tutaj różnych rzeczy do dostrojenia, nawet takie drobiazgi jak regulacja wysokości klapy bagażnika, jak się ona będzie otwierać, ale gdy się już przez to wszystko przejdzie, te kategorie są rozsądnie pogrupowane, no to dostaje się bardzo dużą kontrolę nad samochodem i to jest ok. OK jest również obecność bezprzewodowego Android Auto i Apple CarPlay, chociażby mapy Google na takiej powierzchni są bardzo czytelne, też mamy tutaj dodatkowe informacje na dole, ale brakuje za to obecnego na stałe panelu klimatyzacji. Tabelka się co prawda wysuwa w ten sposób, no ale wciąż przy tak ogromnej przekątnej ona mogłaby być cały czas tutaj na dole, wręcz cały ten panel klimatyzacji, gdyby był, albo przynajmniej jego większość, nie trzeba było celować w tą ikonkę tutaj. Gdyby to było na przykład tyle zajmowało na stałe, jeśli chodzi o panel klimatyzacji, to gdyby ta mapa była nawet o tyle mniejsza, sądzę, że nikt by nie miał z tym problemów. Też brakuje jakiegoś na przykład fizycznego, dedykowanego przycisku, aby wyjść z tego Android Auto do tego systemu z Jaecoo, trzeba to robić w ten sposób. W temacie klimatyzacji warto jeszcze powiedzieć, że w wersji Off-Road jest możliwość włączenia oczyszczania powietrza, co jest bardzo przyjemnym dodatkiem. Też są ustawienia dotyczące wentylacji foteli albo ogólnego działania klimatyzacji. Jest ona w formie wirtualnej, ale ma też elementy fizyczne, skromne. Jest włącznik, wyłącznik klimatyzacji, mało przydatny, bardziej przydatne odparowywanie szyb, można sobie też sterować fotelami i ich podgrzewaniem. Najbardziej jednak w tym obszarze góruje pokrętło do zmiany trybów jazdy. Jeśli chodzi o zdolności ładujące, to na górze mamy indukcyjną matę, a na dole złącza jedno USB-A, drugie USB-C. Jeśli ktoś ma kable zamocowane na stałe, no to jest to całkiem estetyczne miejsce, aby je ukryć, ale jeśli ktoś je zmienia, no to dostęp podczas jazdy jest utrudniony. Tutaj jest także gumowa półka, żeby na przykład telefon położyć. Z drugiej strony mamy złącze 12-woltowe. Z tyłu mamy również zestaw USB-A, USB-C, więc różnorodność jest zachowana, przy czym jedno USB-A na pokładzie moim zdaniem by wystarczyło. Z pokazywanego pokrętła trzeba będzie regularnie korzystać, ponieważ samochód startuje w trybie Eco i zmiany akurat tego domyślnego parametru w menu nie znalazłem i tryb ten jest moim zdaniem kiepski, to znaczy auto na nim reaguje z opóźnieniem, a po pewnym czasie dopiero gwałtowniej, co dzieje się również przy ruszaniu i to już wpływa negatywnie na bezpieczeństwo, dlatego Eco jest dla mnie nieużywalny podczas jazdy.
Korzystając z pokrętła można ten defekt poprawić, wybierając ustawienia normalne, ale samochód oferuje jeszcze kilka innych trybów. Większość z nich jest związana z napędem 4x4 i można dokładnie ustawić, na jaki rodzaj warunków drogowych samochód ma być najlepiej przygotowany. Na normalu jest już ok, to znaczy zwłoka w reakcji na wciskanie gazu nie jest aż tak przesadzona, ale wciąż Jaecoo 7 nie jest specjalnie zrywnym samochodem. Pod maską, bez względu na konfigurację, dostaje się tylko jeden silnik, czyli turbodoładowane benzynowe 1.6 T-GDI, które generuje 147 koni mechanicznych i 275 Nm maksymalnego momentu obrotowego i przekłada się to na takie przyspieszenie od 0 do setki. Oraz takie od 90 do 140 km na godzinę. Ogólnie osiągi gwarantowane przez Jaecoo do podróżowania w normalnym tempie są moim zdaniem wystarczające. Na ich odbiór wpływ ma skrzynia biegów, czyli 7-stopniowy dwusprzęgłowy automat. Wyraźnie jest on tak zaprogramowany, aby dawać większy priorytet płynności reakcji, nawet kosztem szybkości, i faktycznie wciskając gaz nie odczuwałem jakichś szarpnięć czy zbyt gwałtownego zachowania, tylko samochód bardziej gładko przyspieszał i tak jak wspominałem, nie odczuwałem niedoborów dynamiki podczas jazdy, aby po prostu dotrzeć do celu bez szaleństw, ale ogólnie testowane auto jest jednak dosyć ospałe za sprawą skrzyni biegów i na pewno nie jest to najbardziej wciskający fotel około 150 koni, który spotkałem w samochodach. Zatem myśląc o tym modelu, warto brać to pod uwagę. Ja postrzegam to jednak bardziej jako cechę, a nie wadę Jaecoo 7, co wciąż nie zmienia faktu, że szybsza skrzynia wpłynęłaby pozytywnie na wrażenia z jazdy. Bezproblemowe podróżowanie możliwe jest też na drogach szybkiego ruchu, bo wtedy benzyna nie męczy się z utrzymywaniem prędkości, a auto jest całkiem nieźle wyciszone, również od odgłosów dobiegających z komory silnika. 1.6 T-GDI to benzyna mająca 4 cylindry i ma ona bardzo wygładzony dźwięk i nawet podczas mocniejszego wkręcania na obroty jej odgłosy dobiegają gdzieś tam z przodu i nie zwracały mojej uwagi. Pod kątem spalania testowany model w Warszawie potrzebował średnio 9-10 litrów na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem komputer pokładowy pokazywał okolice 7 litrów, a przy bardzo sprzyjających warunkach minimum, jakie udało mi się wyciągnąć, to 6,5 litra. Na ekspresówkach wyniki rosły do okolic 8,5 litra, a przy prędkościach autostradowych do 9,5-10 litrów, więc konfiguracja taka jak prezentowana zdecydowanie nie jest propozycją dla osób, które poszukują mało palącego SUV-a tych gabarytów. Nie decydując się na inny model, można też w Jaecoo 7 otrzymać niższe spalanie za sprawą odmiany z napędem tylko na przednią oś, bo tam według producenta spalanie katalogowo ma być niższe około 1 litr i szkoda, że Jaecoo na sztywno powiązało wersję wyposażeniową z napędem, bo już pomijając kwestię spalania, to jestem przekonany, że znalazłyby się osoby chętne do dopłacenia do większej ilości rzeczy na pokładzie, a zarazem nie potrzebujące napędu na cztery koła. Nawet jeśli ktoś nie zdecyduje się jednak dopłacić, to za 139 900 zł, bo tyle kosztuje bazowa wersja nazwana Urban, dostanie już dobre wyposażenie z adaptacyjnym tempomatem i wszystkimi innymi przewidzianymi do tego modelu asystentami bezpieczeństwa. Są też światła LED, kamery 360 stopni wraz z czujnikami parkowania, panoramiczny dach, elektryka klapy bagażnika, system inforozrywki z trochę mniejszym niż pokazywany ekranem, bo mającym 13,2 cala, ale wciąż pokaźnym. Jest też skórzana tapicerka i elektryka foteli, dwustrefowa klimatyzacja i dostęp bezkluczykowy. Trochę się tego nawymieniałem, ale fakt zostaje, że na pokładzie jest już wtedy wszystko, czego można potrzebować, aby przyjemnie z tego samochodu korzystać, plus też bajery, które w tej cenie w autach spoza Chin zdecydowanie nie są czymś oczywistym, jak wspominany szklany dach. Testowana wersja nazywa się Off-Road i tam dodatkowo dostaje się poza większym ekranem też lepsze audio, wyświetlacz head-up bezpośrednio na przedniej szybie, podgrzewaną kierownicę, wentylację foteli wraz z pamięcią tego kierowcy. Zatem trochę rzeczy dochodzi i myśląc o tym modelu pewnie byłbym w gronie osób, które chciałyby dopłacić do tych dodatków, ale bez napędu na cztery koła, bo jednak 157 900 zł robi się już pokaźniejszą kwotą. Nie jest to wciąż bardzo dużo, biorąc pod uwagę, co się dostaje z wyposażenia, ale trudno jest mówić o jakiejś okazji, która może zmieść konkurencję. Na rynku obecny jest również wariant z hybrydą plug-in, tam dostaje się napęd na przód, ale za to akumulatory 18,1 kWh z możliwością jazdy tylko w trybie elektrycznym i moc układu 204 koni mechaniczne. Super Hybrid, bo tak się ta wersja nazywa, w porównywalnym wyposażeniu co testowana, jest jeszcze droższe, no ale elektryfikacja swoje kosztuje, a jako uzupełnienie oferty nikomu wersja hybrydowa krzywdy nie robi. Gdyby ktoś jednak postawił na konfigurację taką jak testowa, to może mieć ją również za 2268 zł netto miesięcznie w wynajmie długoterminowym w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Taka rata możliwa jest przy czteroletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej, a także rocznym limicie kilometrów 20 tysięcy. Dodatkowo widzowie kanału po wpisaniu w uwagach do zamówienia na stronie Wahacz Free mogą mieć podstawione za darmo wybrane auto pod wskazany adres. Link do oferty wraz z kodem umieściłem w opisie filmu. Bez względu na wersję wyposażeniową, Jaecoo 7 ma na pokładzie całkiem sporo asystentów bezpieczeństwa i do działania chociażby aktywnego tempomatu nie miałem zastrzeżeń, ale do systemu utrzymującego na pasie ruchu już tak. Nieraz jadąc rozsądnie daleko od linii, komputerowi zdarzało się niepotrzebnie korygować tor jazdy, co było na tyle czasami intensywne, że skłaniało mnie do wyłączania tego systemu. Wykrywanie nieuwagi kierowcy też bywa przewrażliwione, bo nawet gdy jechałem pod słońce i mrużyłem tylko oczy, pojawiały się alarmy, również dosyć krótkie nawet skierowanie wzroku na ekran środkowy potrafiło go wywołać. Całościowo wciąż asystenci działają tutaj lepiej niż na przykład w Baiku, gdzie żyli własnym życiem czasami, ale jednak wymagają dopracowania.
Pod kątem właściwości jezdnych trudno jest mi powiedzieć, czy dopracowanie jest potrzebne, czy nie. To znaczy w Jaecoo 7 dostaje się bardzo neutralnie jeżdżący samochód. Opór stawiany przez kierownicę jest umiarkowany i rośnie trochę wraz z prędkością. Reakcje są wyraźnie wygładzone i trochę opóźnione. Powoduje to, że auto nie dostarczało mi żadnych bardziej wyrazistych wrażeń, nawet na krętych drogach, i jest typowym tworem, aby przemieścić się z punktu A do B. Trudno go za to krytykować, ale są SUV-y ciekawie się prowadzące. Do spokojniejszego charakteru Jaecoo 7 pasuje zestrojenie zawieszenia, które jest miękkie i w połączeniu z balonowymi oponami samochód dosyć płynnie pokonuje nierówności. I znowu, jeśli ktoś szuka bardziej sportowo nacechowanego auta, no to nie jest to idealna charakterystyka, ale aby spokojnie dojechać do celu, jest już ok. Testowanym autem przejechałem ponad 1000 km w kilka dni i na dłuższych trasach nie czułem się tutaj zmęczony, naprawdę dobrze sobie w takich warunkach Jaecoo poradziło. W mieście z kolei dostaje się dobrą widoczność do przodu, bo siedzi się tutaj dosyć wysoko, linie nadwozia są regularne, dzięki czemu chociażby maska jest widoczna z perspektywy kierowcy. Wyraźnie gorzej jest z tyłu, bo tam szyba jest niezbyt duża oraz przede wszystkim wysoko poprowadzona, co utrudnia obserwację. Na szczęście system kamer 360 stopni ma tutaj dobrą funkcjonalność i dużą rolę odgrywa w tym rozmiar wyświetlacza, bo na prawie 15 calach bez problemów można umieścić dwa różne widoki i każdy jest odpowiednio czytelny. Dodatkowo można też je w różnych konfiguracjach miksować i na przykład te prezentujące nadkola mogą przydać się gdzieś bardziej na nieutwardzonych drogach. Kamery mają przeciętną, ale wystarczającą jakość. Z kolei na parkingach Jaecoo 7 ma umiarkowany promień skrętu, a także mało żwawe reakcje na ruchy kierownicą. Nie pracuje ona ze zbyt dużym oporem, więc problemu nie ma, ale zdecydowanie ten model nie ma zwinności mieszczucha i trzeba brać to pod uwagę. W ramach dekoracyjnego oświetlenia wnętrza w Jaecoo 7 dostaje się LEDowe paski na drzwiach, desce rozdzielczej, a także tunelu środkowym, czyli pomysł dosyć prosty, ale schludny w wykonaniu i spójny, więc moim zdaniem jest ok. Można sterować kolorystyką tych dekoracyjnych elementów albo przy pomocy kilku przygotowanych barw, albo bardziej precyzyjnie sobie to dostrajać. Ewentualnie można też włączyć, aby kolory zmieniały się w rytm muzyki i działa to również podczas jazdy i jak widzicie jest całkiem wyraziste, jeśli chodzi o zmiany tych barw, więc podczas prowadzenia samochodu nie jestem fanem tego trybu i jest on moim zdaniem bezsensowny, no ale jest i nikt nie każe, aby był odpalony. Instrumenty pokładowe, one już zawsze podświetlone są na kolor biały, neutralny, a także czytelny. Pod kątem braku w oświetleniu nie ma żadnych, wszystkie przyciski przełączniki doczekały się swojej lampki. Przednie oświetlenie w Jaecoo zwraca uwagę głównie motywem z drobnymi, podłużnymi segmentami, czasami służącymi za światła do jazdy dziennej, a czasami za kierunkowskazy. Wszędzie na froncie mamy LEDy.
Tak samo jest w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu spotkać można efekt taki jak z przodu, więc znowu spójność pomysłu jest taka jak trzeba, też lekko rozszerzając się na bokach, podłużna listwa wypada trochę ciekawiej. Ogólnie pod kątem projektu czy nowoczesnego charakteru nie mogę o oświetleniu tego samochodu powiedzieć złego słowa. Światła główne w Jaecoo 7 są LEDowe, ale nie zostały wyposażone w żadne zaawansowane funkcje adaptacyjne, jest jedynie statyczne doświetlanie zakrętów. Jako że są one jednak konstrukcjami soczewkowymi, to dostajemy tutaj dobrą precyzję odcinania strefy jasnej od ciemnej, a co za tym idzie też niezły zasięg świecenia, więc światła może niczym się nie wyróżniają, ale trzymają rozsądny jak na współczesne standardy poziom. Na tylnej kanapie, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie, to na nogi mam taki spory zapas wolnej przestrzeni. Panoramiczny dach nie jest problematyczny, ponieważ w naturalnym ułożeniu moja głowa ląduje tutaj, na jego krańcu, ale wciąż mam jeszcze taki bezpieczny margines. Tunel środkowy jest w testowanym modelu praktycznie wcale nie wystający. Na tylnej kanapie mamy obecny rozkładany podłokietnik. Bagażnik testowanego Jaecoo 7 ma 480 litrów pojemności, o 84 litry mniej niż wariantu przednionapędowego. Mamy tutaj niski próg załadunkowy, sporych rozmiarów otwór, chociaż nie jakiś bardzo szeroki, oraz regularne kształty. Na bocznych ściankach bagażnika obecne są uchwyty, co ciekawe mają tutaj napis, że maksymalny ich udźwig to 3 kg. Mamy także złącze 12V. Pod podłogą obecna jest jeszcze dodatkowa przestrzeń, między innymi na koło zapasowe. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu po złożeniu oparć w drugim rzędzie to 1265 litrów z płaską podłogą. Podsumowując, Jaecoo 7 to auto, które na pewno nie jest neutralne do oceny, bo mamy tutaj z jednej strony bardzo dobrą jakość wykonania i też bardzo dobre wyposażenie jak na tę półkę cenową. Też w tej swojej neutralności Jaecoo jest ok podczas jazdy, jeśli ktoś chce wygodnie i bezstresowo dotrzeć do celu. Z drugiej strony elektronika wymaga tutaj dopracowania gdzieniegdzie, mamy też układ napędowy, który mógłby być zrywniejszy czy chociaż oszczędniejszy, zatem od priorytetów w sporym stopniu może zależeć indywidualna ocena. Dużo też tutaj zależy od ceny, bo kwota za testowany egzemplarz jest rozsądna, ale nie jest też jakaś wyjątkowo niska. U będącej u nas od dawna konkurencji za około 160 tysięcy złotych może nie dostaje się tylu bajerów na pokładzie albo napędu na wszystkie koła, ale można już wybrać solidnie skonfigurowany egzemplarz. Dlatego gdyby Jaecoo 7 było te 10-15 tysięcy złotych tańsze, moim zdaniem byłoby znacznie bardziej kuszące. Ewentualnie gdyby oferowało większe możliwości miksowania wyposażenia i silnika. Ale fakt zostaje, że ogólnie jest to auto, które użytkowało mi się przyjemnie i trzyma dobry poziom. I to wszystko, co przygotowałem o Jaecoo 7. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlylease Polska ich ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!